No, witam serdecznie. Teraz chciałbym pokazać, jak przy pomocy Androida wejść na spotkanie Meet, więc to dla tych, którzy nie mają komputera. Przepraszam za jakość, no ale ta kamerka <clears throat> tak mi to tylko chwyta. Więc pierwsza rzecz to ze sklepu Play muszę mieć zainstalowany program, który się nazywa po prostu Meet. Więc jeżeli poszukam, moment, Meet. Jeżeli poszukam Google Meet, to ja go już mam tutaj zainstalowany, ale oczywiście przycisk instaluj i za darmo się instaluje dodatek Google Meet. I teraz można go używać bezpośrednio po prostu, bardzo prosto, no bo otwieram i chciałbym na przykład utworzyć spotkanie. No teraz patrzy mi kamerką na <laughs> moją drugą kamerę, więc tak to jest. No i mogę tu sobie zrobić na dole, no ostrość niestety jest taka, jaka jest, nowe spotkanie. Albo mogę tutaj jakiś kod spotkania wpisać. Więc jeżeli Państwo mają kod spotkania, no to można ten kod, o, tutaj sobie dopisać. Więc jeżeli samo to już wystarczy, żeby dołączyć do naszego spotkania na przykład nauczycielskiego w poniedziałek i we wtorek. Natomiast jeżeli to jest jakby wpisywanie kodu mniej wygodne, można wejść też w kalendarz i ja sobie tu kalendarz uruchamiam, czyli uruchamiam sobie kalendarz. No właśnie, najważniejsze to ja muszę mieć najpierw w telefonie dodane po prostu to konto. Bo jeżeli nie macie oczywiście tego konta, tylko macie w telefonie swoje konto, jakieś prywatne, no to wtedy oczywiście w kalendarzu tego nie będzie. Wtedy będzie można tylko dołączyć do spotkania za pomocą kodu. Natomiast jeżeli mamy dodane właśnie swoje konto, to jest właśnie ważne, bo może o tym niepotrzebnie na początek nie powiedziałem, że ja w moim Meet, jak jestem, to muszę sprawdzić, o, tu w tym hamburger menu jeszcze raz, tu z boku jest hamburger menu i tutaj sobie sprawdzam, jakie ja mam konto. Ja mam tutaj moje konto służbowe wybrane. Jeżeli nie, to mogę mieć tutaj też inne konta. I mogę też tutaj oczywiście dodać kolejne konto. Więc ja typowo pracuję na koncie moim osobistym. I na moim koncie osobistym wtedy też mogę dołączyć do spotkania, ale wtedy nie jestem z tych zaproszonych. No i wtedy dyrektor musi, czy prowadzący spotkanie musi zatwierdzić to spotkanie, że weszła obca osoba. Natomiast jeżeli wejdę z mojego konta służbowego, no to wejdę bez zatwierdzania. Czyli sprawdzam, że mam moje konto służbowe dodane. Jeżeli nie było dodane, no to oczywiście dodaj kolejne konto. No tu mi jeszcze prosi o PIN, o potwierdzenie.
I w tym momencie mogę się zalogować do swojego konta jakiegoś innego, w innym systemie. Czyli jeżeli Państwo mają w kilku szkołach jakieś konto, to można je tutaj dodać. No ale ja nie będę tworzył, bo już mam dodane, czyli mam zarządzaj kontem, tutaj mam konto właściwe wybrane. OK, wracam do kalendarza i teraz, ponieważ mam to konto dodane, to nakłada mi się w kalendarzu to, co mam z mojego konta, dlatego mam tu dużo elementów. To na czerwono to jest moje, no czerwono, różowo, jak to tutaj widać, to jest z mojego konta prywatnego. Natomiast te połączenie próbne oraz konferencja klasyfikacyjna, to jest to właśnie z konta tego służbowego. No i wchodzę w połączenie próbne i teraz, moi drodzy, znowu mam to samo, co pokazywałem już na filmie, który był wcześniej, jak to zrobić w komputerze. No i mam tutaj również dołącz do rozmowy wideo. No i mam ten kod, który mógłbym też teoretycznie przepisywać. Ja ten kod na etapie montażu zasłonię, no bo oczywiście ten kod jest dla nas tutaj tajny, ale w normalnej sytuacji macie tutaj kod. Ale nie trzeba tego kodu przepisywać, wystarczy kliknąć dołącz i ponieważ miałem już zainstalowanego tego Meeta, no to proszę bardzo, mam próbne spotkanie od 13 do 14, no tak to tutaj jest zapisane na poniedziałek, więc tutaj jestem pierwszym uczestnikiem. No i mogę sobie po prostu dołączyć do spotkania. No i proszę bardzo, dołączyłem do spotkania i już jestem na tym spotkaniu aktywny. Bardzo prosto, nawet prościej w sumie niż w komputerze. Tylko oczywiście jestem tutaj w tym momencie, o, z tej kamerki jestem tutaj telefonicznej widoczny, więc masz telefon leży, no to też pokazuje mi <laughs> sufit. Ok, no i jestem na spotkaniu i cała filozofia. Na tym spotkaniu mam osoby, które są, mam czata, gdzie mogę coś do kogoś napisać. No i tadam, są osoby, na razie na szczęście tylko ja, bo jeszcze spotkanie nie ruszyło. No i tyle, myślę, że to Państwu pomoże już w dołączaniu do spotkań. Do zobaczenia, cześć i pa.